Siemanko widzowie, ja jestem Palk, a w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać Lucky Block. Jak widzicie, na przykład tutaj jest taki Lucky Block, zobaczcie. To nie jest blok złota, to jest Lucky Block. A jak chcesz taki film obejrzeć, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję, bo bez tego to nie ma co oglądać, nie ma. Czekajcie, wyrzucę to kowadło, bo no, nie wiem, co ja mam, dobra. I w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać Lucky Block. Jak jesteś nowym na tym kanale, to zostaw subskrypcję i łapkę w górę. No a co? Zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, e, mamy tutaj pierwszy Lucky Block. Jak myślicie, będzie szczęśliwy czy nie? Kur-, nie mam jak z wami gadać, ale obstawiajcie w komentarzach. Bez podglądania, to co, rozwalamy. Trzy, cztery. Enderperły. Enderperły. Co? Szczęśliwy można powiedzieć. Tak zgadliście, to przypnę wam serduszko. Dobra, drugi Lucky Block. Ja jeszcze przypominam, live'y są no, prawie codziennie, można powiedzieć, a więc no, zapraszam. Dobra, otwieramy. Co, co, co? Co się stało? Co się stało? Aha, okej. Dobra, jak będą jakieś ścinki, to przepraszam, ale to jest stara wersja. Dobra. Otwieramy kolejnego Lucky Blocka. O, diaksik. Weźmiemy sobie tego diaksa chyba. Albo nie, po co nam taki diaks? Przecież... Mm. Dobra, lecimy dalej. Czyli to też może być powiedziane. Czyli mamy już dwa szczęśliwe Lucky Bloki, to nice. Wrzucimy sobie to i kolejny Lucky Block. Tym trzy, cztery. Znowu enderperły, co się dzieje? Hm? Dobra, to co? Kolejnego otwieramy. Dobra. Otwieramy. Co, co? Co, co, co? Coś? E, jakiś Lucky Block, który dobra. Dobra, otwieramy chyba już czwartego Lucky Blocka. Dobra. Czwarty Lucky Block. Jak chcesz więcej takich... O! T N T! Jak chcesz więcej takich odcinków, zostaw łapkę w górę! Aha, rozwaliło nam połowę toru. Dobra, lecimy dalej. Czyli ten Lucky Block był nieszczęśliwy, można powiedzieć. Ale dobra, lecimy dalej. Jak chcecie więcej takich odcinków, na przykład z takim tarczem możemy nagrać odcinek, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli. To co? Lecimy dalej. Lucky... Co? Czyli to musi być szczęśliwe. Dobra, coraz więcej szczęśliwych Lucky Block. Zobacz, ile mam serduszek teraz. Coraz więcej szczęśliwych Lucky Blocków. Dobra, lecimy dalej. Co? Nie. Ja zginę.
Nie. Aha. Widzowie. Wy wiedzieliście, co się stało, czy nie? Czy wy widzieliście, co się stało teraz? Okej, dobra. Nie, to był pierwszy nieszczęśliwy Lucky Block. O nie, nie, tak nie może być. Nie, nie, nie. Dobra, lecimy dalej. Co to jest? Serio? Naprawdę? I otworzyło nam tu kolejnego Lucky Blocka, którego T N T nam dało. A ty T N T to sobie możemy tak zrobić. Pa, pa! Dobra, lecimy dalej. Dobra, oby szczęśliwy, proszę. O, wilczek! Hej! Nie no, pa. Nie! Już się bałem. Był dead? No, I'm dead. Dobra, następny Lucky Block. Czy to? Co serio może roz... Czemu tu nie ma... Aha, dobra. Lecimy dalej. Wow, mega! Wow. No, no i co, co się dzieje, lol? Czemu już dwa Lucky Bloki były puste? Okej, dobra, a ja przypomnę wam jeszcze raz, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, dobijamy chyba już siedemdziesiąt subskrypcji, a na sto subskrypcji możliwe, że będzie fajny specjal, a więc no zostawcie łapkę w górę i możecie wysłać link do swoich znajomych. Dobra, otwieramy suba, znaczy się, i otwieramy kolejnego Lucky Blocka. Otwieramy. O, villager. D R, Trał, czyli doktor. To się ma doktor. Papa doktor. Zginie? Chyba ta. No, zginął, dobra. Lecimy dalej. Jeszcze troszkę mamy Lucky Bloków. No dobra, lecimy dalej. Drugi doktor, co się dzieje? Pa! Dobra, kolejny Lucky Block. Nie! Nie. To nie jest wow mega. To jest chamstwo najgorsze. Proszę, rozwal się. No nie, mam... Mam mało. No proszę cię, rozwal się. Obsydianie, no. Znaczy mam dużo ten. Jak myślicie, uda się? Obstawiajcie, czy się uda, czy nie w komentarzach. Ja obstawiam, że może, może się udać. I... Szkło byłoby lepiej, ale byłoby nam zalało prawie całą mapę. Nie, nie da się chyba. A dobra, dawaj się, rozwalamy to, rozwalamy to, rozwalamy. Come on, come on. Proszę.
Wow, mega. No nie da się wypłynąć, serio? Zalało nam prawie całe... No dobra, nie. Może derperłami? Proszę, proszę. No i... Dead. Kurde, widzowie, co ja mam teraz zrobić? Nie da się nawet wypłynąć z tym. Widzowie. Aha. Dobra, widzowie, nie, musimy poczekać chwilę. O! Da się! Wykopałem ten klocek jednak, co? Co? Wow, mega, wow, wow. Dobra, lecimy dalej. To był bardzo nieszczęśliwy Lucky Block, najgorszy w moim życiu. Ale lecimy dalej. No kolejne! Kolejne, widzowie, co ja mam zrobić, no? Zobaczcie, jaki pech, co się dzieje? To jest najgorszy Lucky Block w życiu. Co się dzieje? To nie jest wow. No proszę, no. Będę trzy lata to rozwalał. Okej, widzowie. Chyba dead. Aha. Dobra, widzowie, uda się czy nie? Trzy serca. Mało chyba już do kopania. Dobra, pół serca. No i nie udało się akurat tym razem. Tym razem się nie udało, ale lecimy tam. To nie było fajne. Nie, nie, ja nie chcę już więcej takich bloków. No myślę, no enderperła, dobra. To nie było fajne, ale lecimy dalej. Teraz obstawiam, że będzie coś fajnego. O, no, nie najgorsze. Sobie to wysadzimy. Kolejny błąd. Dobra, i teraz uda się coś fajnego, czy nie? Jak myślicie? Ja myślę, że coś fajnego będzie. Co się dzieje? Ojej, to jest te, te panie, nie, to jest też niefajny Lucky Block. Musimy tak godzinę stać i...
To nie jest fajne. To jest najgorsze. Jeszcze mnie nie dopnęło tam na górę. Dobra, widzowie, muszę się spalić jak w takim razie. To nie jest wow, mega. To nie jest fajne, nie, widzowie, nie, najgorsze lucky bloki. Widzowie, widzicie, co tu się dzieje. Najgorsze, najgorsze. To weź przynajmniej ty zostaw łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Ale się jaram, ledwo co mi widać. Ale i tak tego skina nie mam, tylko się coś zlagowało. Ale zostaw suba i łapkę za to, co się dzieje. Nieładnie tak. No i patrz, nawet nas do toru. Ojej. No szybko, jaraj się, Steve. No, jedno serce, pół. No jaraj się, dobrze. Dobra, widzowie. Ostatnie chyba trzy lucky bloki nam zostały. Jak się mi się nie uda i wypadnę z toru, to X D. Dobra, nie. Uff. To nie był fajny lucky block. Się bałem, że nie mam jakiegoś... Nie mam budulca. No, mam, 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 mam. Dobra, widzowie, ostatnie ile? Dwa lucky bloki. Ten musi być szczęśliwy. Nie! Nie, to nie było wow, mega. Nie. Ostatni lucky block, jak będzie szczęśliwy, obstawiacie, czy będzie szczęśliwy, czy nie. Ten lucky block. Jak myślicie, tak? Czy nie? Jeszcze postawię tutaj na nim pochodnie. Ja czuję, że tak. Nie no, dobry lucky block. Dobra widzowie, jak wam się spodobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!